Witam, z tej strony Tomuś. Tak pomyślałem, że po ostatnim odzewie pod ostatnim moim filmem nagram patch 12.5, który jest bodajże na live od 2 dni. W międzyczasie był oczywiście B-patch, w którym testowało się parę buildów, parę buildów wyszło z mety, parę buildów weszło, więc chciałbym Wam przedstawić nową listę na ten patch, która jest, wydaje mi się, że zupełnie inna. Filmik będzie się nazywał Top 7 buildów. Oczywiście coś między jednym a drugim buildem nakreślę, co jest może grywalne, ale te top 7 buildów tak samo zaczynamy od innowatorów, które są tak zwanym buildem flex, czyli można różnie je rozgrywać, więc zacznijmy sobie od pierwszej wersji innowatorów pod Jace'a, który jest aktualnie najsilniejszym innowatorem, czyli Last Whisper, Infinity, GS, może być Betek, może być Hoi. Także różna itemizacja tak zwana, która często się powtarzała w moim poprzednim filmie, jest bardzo flex. Vi pod tanka, czyli wszystkie defensywne przedmioty. Na Serafince oczywiście Shojin, Morello, jeżeli nie macie Shojina, ponieważ tutaj dwa razy KW jest, to może być samo Morello. Silco jako boosted do Oriany. Czemu nie do Serafin? Ponieważ Oriana jako pierwszy hit od Silco jest silniejsza. Oczywiście 5 innowatorów, Bira, czyli naszego piątego innowatora możemy postawić sobie do przodu, chyba że mamy jakieś buffy, to możemy postawić to tak mniej więcej z tyłu, różne są opcje. Wersja druga innowatorów to oczywiście jest Jhin i Zeri. Zeri dostała fajne zmiany, Jhin jako tako wszedł do mety, odkąd wywalili z mety trochę Renatę, trochę tego Tryndę ponerfili, więc Trynda wydaje mi się, że w top 7 się nie pojawi. Jhin oczywiście pod QSS-a, pod GS-a, BTK oczywiście, może GS-a Infinity, może być też BTK, prawda? QSS jako jeden z lepszych defensywnych itemów, wydaje mi się, że Edge of Night na Jhina by nie specjalnie działał. Wszystkie resztę ofensywnych itemów możemy wrzucić na Zeri, ale Hoi jest jako tako bardzo optymalny. Chcemy mieć Jace'a na froncie pod wszystkie tank itemy, jakiekolwiek macie. Możemy dodać oczywiście, tak jak wcześniej wspominałem, na Seraphine Shojina, Morello standardowo. Jest to stabilna kompozycja, myślę, więc bardzo polecam. Trzecią kompozycją jest Kha'Zix, który wydaje mi się, że pod mutanty jest lepszy, ale jako tako mogę Wam go polecić. To jest, jeżeli gracie innowatorów, chcecie zagrać Jhina, chcecie zagrać sobie inne na przykład Jace'a, ale chwilowo na ósmym, siódmym poziomie dostajecie Kha'Zixa, dwa macie Jace'a, jeden wchodzicie w dziewiąty poziom, zanim go dostaniecie, możecie zagrać Kha'Zixa, oczywiście jest to flexowe itemy takie same, Vi na froncie pod tanka, Bira stawiamy do przodu, może być też Frozen Heart na Ekko, takie same itemy na Seraphine.
I ostatni motyw to jest oczywiście Twitch. Wcześniej wspominałem, że są dwie wersje Twitcha. Jest to Chemtechowy Twitch, jest to Innowator Twitch. Czemu tym razem jest Innowator? Wcześniej pokazywałem Chemtecha, też mówiłem, że preferuję ten build, bo ponieważ Chemtechy dostały nerfa jako oczywiście Chemtechy same w sobie, attack speed dostały nerfa. Innowatorzy są aktualnie lepsi, dlatego Wam też to polecam. Kamilinka na 3, Twitch na 3, taka itemizacja na Twitcha, itemy są też flex, możecie tutaj dodać BTK, możecie dodać Guinsoo, czasem nawet widziałem. Jeśli chodzi o itemy na Kamilinkę, to musicie sprawdzić sobie, zeskautować wszystkich przeciwników, czy ktoś, dwie osoby klimbują AP, czyli na przykład jakąś Ahri, która aktualnie dostała fajne buffy, ale jeszcze do tej listy też jej nie wrzucę. Także lecimy z kolejnym buildem. Następnie chciałem Wam pokazać Ahri. Czemu Ahri? Wcześniej jej nie było, teraz jest. Dostała dosyć spory buff na jej manę, szybciej rzuca tego skilla faktycznie, więc zagrałem nią parę razy na poziomie Mastera, Grandmastera i powiem Wam, że ma szansę jako tako być na pewno dwa razy silniejsza od poprzedniej wersji, czyli z B-Patcha i z patcha 12.4. Itemizacja jest różna, ponieważ można ją robić pod full AP bombę, czyli dodajemy Infinity oraz Crit Spella. Ja osobiście preferuję taką wersję, ponieważ więcej się leczy, więcej zadaje. Blue Buff to oczywiście jest stuprocentowy, bardzo potrzebny item. Stakowanie na początku sobie kielichów jest bardzo po prostu przydatne, nawet jeżeli nie chcecie zagrać Ahri. Na froncie oczywiście Morgana, aktualnie Morgana jest jednym z najsilniejszych late game'owych tanków. Czy ona będzie na trzecim poziomie, czy na drugim, nie ma to za bardzo znaczenia, choć wiadomo, jeżeli rolujecie na siódmym poziomie po Ahri, prawda, albo na ósmym, możecie wyciągać Morgany, czemu by nie. Itemizacja też jest, itemy można wrzucić różne, można wrzucić Redemption, można wrzucić Plemienkę, można wrzucić dwa Magic Resy, jeżeli widzicie, że ktoś klimbuje jakieś arkanisty i tak dalej. Silco jako mocny czempion do Zyry, do Solara, Wiktor jako najmocniejszy arkanist, Darius w rogu. Najlepiej trzymać Ahri na drugim slocie, nie na ostatnim, ponieważ ona wtedy się od razu odpala, nie musi podchodzić. I to w sumie na tyle z tej kompozycji. Następną kompozycją jest Senna 3. Morgana 3 oczywiście zaznaczam, optymalna. To jest build, który zrobił ostatnio sporo zamieszania, jeśli chodzi o metę. Są dwie wersje. Jest wersja pod Enchanterów, którą ja Wam bardzo polecam osobiście, bardziej preferuję ten build, ale jest także build pod innowatorów, także można zagrać, więc jeżeli powiedzmy macie szybką Sennę, rolujecie na siódmym poziomie, ona Wam wchodzi, bo chcieliście na przykład zagrać Jhina, chcieliście zagrać coś pod innowatorów, Jace'a na przykład, ale macie dużo tych Senn, nikt ich nie klimbuje w lobby, nikt nie chce iść w Sennę lub Widzicie, że mają różną itemizację pod jakąś AP, pod jakieś Malzahary, pod mutanty i tak dalej, pod Irelię chociażby. Można zagrać pod innowatorów także. Wtedy robimy sobie tanka Jace'a, chyba że macie szybką Vi na dwójce, wtedy robicie sobie itemizację tankowate, jakiekolwiek defensywne na Vi. Na Sennę, czemu tutaj nie ma defensywnego itemu? Ponieważ Senna naprawdę, wierzcie mi, nie potrzebuje defensywnego itemu. Najlepsze itemy to jest Infinity, Giant Slayer, Last Whisper. W obydwu buildach polecam Shojina plus Morello na Seraphine. Osobiście tak lubię. Lulu możecie też trzymać z przodu, zależy, czy macie jakieś asasiny w lobby, czy ich nie ma. I to w sumie chyba na tyle wydaje mi się w tym buildzie. Rolujecie na poziomie 7 lub 8, zależy. Na 8, 7 poziomie to jest bez znaczenia. W przypadku, kiedy wygrywacie, rolujecie na 8, kiedy macie dużo HP. Jeżeli macie mniejszą ilość HP, slow rolujecie sobie na poziomie 7. No i dla fanów slow rollu na poziomie 6, czasami nawet lekkim 5, zależnie jak tam chcecie wejść szybko w Talona 2. Jest to oczywiście Talon Carry pod 4 Assassiny, 3 Debonairy, 2 Solary, 2 Scrapy. Wydaje mi się, że takie itemy potencjalnie, tym bardziej, że Edge of Night ostatnio dostał przyjemne buffy. Osobiście widziałem często, bardzo często wręcz QSS-a. Ja osobiście polecam Edge of Night, tym bardziej, że dostał, tak jak wspominałem przed chwilą, buffy, ale to zależy wszystko od waszej preferencji, czy wolicie to, czy wolicie to, czy jest lobby pełen CC-ków, czy nie ma CC-ków za dużo. Zaznaczam od razu, polecam mieć Morello i Frozen Hearta na Ekko. Bez tych itemów nie ruszam się w ogóle w Assassiny, w tą kompozycję. Wszystkie jakiekolwiek defensywne itemy na Leonie i co bardzo ważne, nie trzeba mieć tak naprawdę Assassin Talona VIP bonus od Debonairów. Można też VIP bonusa mieć na Leonie, jeżeli shardstackujecie Leonę 3 i ona ma VIP bonus, wtedy ona kolosalne obrażenia tankuje. Także może być wersja VIP bonus Talon lub VIP bonus Leona. No i jak mówiłem we wcześniejszym filmie, mam nadzieję, że mniej się w tym odcinku jąkam i powtarzam słów, ale wiecie, każdy jest człowiekiem, ja dopiero zaczynam swoją przygodę z YouTube'em. Mam nadzieję, że zostanę trochę dłużej, bo powiem szczerze, spodobało mi się to. Przechodzimy do buildu, wcześniej już mówiłem, mojego ulubionego, czyli Ireli Carry. Jest jeszcze wersja, nie wróciłem do tego niestety, ale jest wersja pod innowatorów, druga. Czemu tutaj nie gramy trzech ofensywnych itemów? Ponieważ Titan Resolve wtedy innowator osłania, musi mieć jeden defensywny item Irelia, by przeżyć. Tutaj ma Socialite'a, Socialite oczywiście, jak wiecie, healuje, daje manę, ona się częściej odpala, także ona wtedy defensywnego itemu nie potrzebuje. Ja preferuję tą wersję wciąż. 4 skrapy, 3 Socialite'y, 2 bodyguardy, Frozen Heart, Morello na Eko.
Zanim dostaniecie Jinx, możecie wrzucić Eza, więc zawsze tego jednego Eza sobie w miarę tam możliwości trzymajcie. Innowatorów nie trzeba tłumaczyć, gracie tak samo, czyli stakujecie sobie itemy, możecie grać Jhina, możecie grać Jace'a, ale nagle macie Irelię 2, możecie wejść w Irelię pod innowatorów. Jest jeszcze wersja pod bruiserów, których pokazałem w ostatnim materiale, ale mi się wydaje, że aktualnie po nerfach Renaty i bruiserów jest to gorsza wersja niż te dwie, także bardzo polecam. No i rzecz, na którą w sumie każdy czekał, lub przynajmniej ja czekałem, czyli w buff Dravena 2 bez VIP bonusu. Został on zbuffowany podwójnie i w B-patchu, i w patchu 12.5. VIP bonus dostał lekkiego nerfa, ale powiem wam, że ten nerf nie ma aż takiego wielkiego znaczenia, ale co jest teraz na plus jak najbardziej, to to, że Dravena można zbierać od początku, czyli nienaturalnie zbieracie VIP bonus, wtedy wchodzicie nagle w Dravena, można go zbierać od początku, czyli jeżeli nie traficie tego VIP bonusu, można go jak najbardziej w tym momencie zagrać. Itemy optymalne, można trzy ofensywne itemy pod full bombę, zamiast tego po prostu wsadzamy sobie Guinsoo. Ja preferuję, można wrzucić Edge of Night lub QSS-a, BTG Infinity wydaje mi się, że to jest jednak podstawowy item na niego. Morgana jako tank, czy wejdzie na trzeci poziom, czy na drugi, jak wspominałem wcześniej, nie ma to znaczenia. Jeżeli macie do wymiany drugą Morganę, ale szybkiego Brauma 2, możecie przenieść dwa defensywne itemy na Brauma, Leona jako bodyguard i Debonair, Syndra, Zyra, Solar, idealne, idealne cechy. Czy warto hardstackować czterech challengerów, czy pięciu Debonairów? To zależy od Was, bo jeżeli dostaniecie oczywiście augment 1 do challengera lub czasami nawet dwóch osób, wiadomo, nie pomijam opcję zdobycia legendarnych augmentów, bo to wiadomo zależy od szczęścia i tak dalej, ale jeżeli wyłapiecie jednego Debonaira, możecie po prostu z Debonaira zrobić z Morgany lub dostać plus jednego Debonaira jako Herta. Wtedy dodajecie sobie na dziewiątym levelu jednego Debonaira, tutaj na przykład Zeri, wtedy macie pięciu, prawda? Także nie licząc augmentów, idealny build pod Dravena jest taki, nie warto na niego składać czterech challengerów i pięciu Debonairów. W takiej wersji robi bardzo duże spustoszenie. Tutaj wrzuciłem Kielicha i Zika, bo to jest bardzo optymalny item, można go stakować od początku, ale jeżeli nie, no to wiadomo, możecie sobie wrzucić tutaj dwa kielichy, dwa Ziki, można dodać jakąś plemienkę lub Redemption na Leonę. Różne są wersje. Dobrze, to przechodzimy do ostatniego buildu z mojego top 7 na patch 12.5. Jest to Renata, nadal grywalna. Wydaje mi się, że trzeba ją teraz trafiać naturalnie, czyli można hardstackować blue buffa, a czy jest lepsza od Ahri, która dostała teraz buffy? Wydaje mi się, że nadal jest. Jest to stabilna kompozycja po top 3, top 4 po wygraną też.
Podstawowe itemy na niej to jest Blue Buff, Morello, Hextech Gunblade, ale tym razem, tak jak wcześniej wspominałem, lepiej nie zagrać Ahri, a lepiej zagrać Renatę. Tak teraz można flexować tymi itemami, czyli że jak macie te itemy, możecie wejść i w Ahri, i w Renatę i jest to całkowicie na takim poziomie, żeby zdobyć te top 4. Wszystkie defensywne itemy na Vi. Polecam Gargoyla, Magic Resy i Titan Resolve. Tahm Kench jako czwarty, bardzo mocny, silny bruiser, Orianna jako całkowicie bardzo, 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 bardzo silna jednostka. Wiktor jako drugi Arkanist, przepraszam, Arkanist, Chemtech trzeci, jako że jest najsilniejszy, Silco dla odpału, frontline z bruiserów, nie ma co się rozwodzić nad tym wszystkim tutaj, to jest bardzo prosta kompozycja. Teraz przechodzę, znowu polecam set 6,5, to jest mój dokument, który link macie w opisie. I tak jeszcze nadpomnę, co może być, czym zdobędziecie jeszcze top 4, to jest na pewno Gangplank, Lucian i Corki 3. Tutaj sobie jak wejdziecie na dokument, to będziecie ten build mieli. Ashe nadal działa jako reroll. Sivir, no Hextech zupełnie wypadł z mety. Na plus na pewno są mutanty, które gra się 5 mutantów. Nadal trzeba o tym wspomnieć, że zdobędziecie spokojne top 4, jeżeli Cho'Gatha macie z mobów. Także dziękuję za obejrzenie. To jest drugi odcinek. Mam nadzieję, że trochę lepiej wyszedł. Jeżeli wyszedł lepiej, nie jąkałem się lub macie nadal jakieś pomysły, zastrzeżenia do tych filmików, które będę robił, myślę, że co patch, to zapraszam do sekcji komentarzów. Lajkować nie musicie, nie zależy mi, ja robię to dla was, tak samo dokument prowadzę dla was, więc jeżeli pomogłem komuś co grać w patchu 12.5, to bardzo mi miło. Na razie, cześć.